Po 321 dniach wraca Halowa Liga Amatorskich Klubów Piłkarskich. Po raz ostatni pod gościnnym dachem Uniwersytetu Przyrodniczego widzieliśmy się 27 grudnia zeszłego roku. Od rana do wieczora rozgrywaliśmy przyspieszoną szóstą kolejkę, licząc, że wprowadzony w dzień później lockdown sportu amatorskiego nie potrwa dłużej niż miesiąc. Potrwał znacznie dłużej i rozgrywki Halak 20-21 zostały przerwane, a wyniki anulowane. Przez prawie rok wiele się zmieniło, ale wciąż żyjemy w rzeczywistości covidowej z niebezpieczeństwem kolejnych obostrzeń wiszącym nad nami niczym miecz Damoklesa. Pozostaje mieć nadzieję, że ten sezon uda się rozegrać od początku do końca. Już pierwsza kolejka będzie swoistym początkiem, ale i końcem. Zainaugurujemy wszakże sezon, ale będzie to również pożegnanie z halą przy Głębokiej. Wszystkie pozostałe kolejki rozgrywane będą już w nowej hali Uniwersytetu Medycznego, która majestatycznie ozdabia krajobraz od strony ulicy Smorawińskiego. Obiekt prezentuje się świetnie, tak z zewnątrz, jak i w środku. Nic tylko grać i zdobywać piękne bramki, których przez ponad 13 lat hala UP widziała setki. Największą chrapkę na walkę o mistrzostwo ligi powinien mieć zespół Mur, który w momencie przerwania poprzedniego sezonu miał na koncie komplet punktów. Świetnie radzili sobie również Czarni, którzy po rozegraniu jednego spotkania więcej byli liderem. Tamto rozdanie to już jednak historia. A kto będzie rządził w nowym? Być może pokerzyści? Formalnie to oni będą przecież obrońcami tytułu z sezonu 19-20. Klasy wielokrotnych mistrzów ligi nie trzeba nikomu przedstawiać. Jeśli czołowym postaciom drużyny dopisze zdrowie, to Poker Team z pewnością będzie liczył się w walce o medale. Do grona faworytów nie można nie zaliczyć również dwóch wiodących sił Ligi Orlikowej. Mowa o mających za sobą wspaniały sezon drużynach Adampolu oraz Politechniki Lubelskiej. Adampol wygrał rozgrywki 2021, a Politechnika ciągle deptała mu po piętach. Mocne transfery zrobił Nextbet i z miejsca również w tym zespole należy upatrywać kandydata do ekstraligowej czołówki. Z anulowania ubiegłego sezonu najbardziej ucieszyła się pewnie ekipa Tifosi, która zaliczała typowy falstart i z jednym punktem w dorobku zamykała tabelę. Czy teraz będzie lepiej? Już na początku niezwykle wymagająca weryfikacja. Mecz ze wspomnianym pokerem. W stawce pierwszoligowców nie widać wyraźnego faworyta. Tak zresztą było już rok temu. Wtedy najlepsze wrażenie na nas robiły drużyny Padbudu i Calcio Wazoni. Ci pierwsi przeszli sporo zmian kadrowych, a drugich w tym sezonie nie zobaczymy. Sporo wzmocnień poczynił Togatus. Sześciokolejkowe doświadczenie zeszłego sezonu w Ekstralidze powinno procentować ekipie Wściekłych Psów. Po kiepskim sezonie na Orliku podnieść się zechce drużyna Widoku. Z kolei dobrą formę z otwartych boisk zechce utrzymać Perła. Do ligi wraca Sparta, ale już jako kancelaria Eurolega. Są także Czarne Koty, Ruta i debiutujący Aliplast, który zostaje rzucony na głęboką wodę, będąc pierwszoligową dziką kartą.
Liderem drugiej ligi w momencie przerwania ubiegłego sezonu był Homer. Zespół ten w tym roku nie przystąpił jednak do ligi. Kto powinien powalczyć o najwyższe laury? Gdyby sugerować się tabelą przerwanych rozgrywek, to robimy marketing. Świetny sezon Orliku zaliczyła Marmota, wieńcząc go awansem do Ekstraligi, ale w halach psi steki mają mocno zmieniony skład. Stabilnie jest w składzie Malageni, którą wzmocnił w dodatku Gabriel Parada, najlepszy piłkarz trzeciej ligi OLS w ostatnim sezonie. Na Orliku doskonale radził sobie zespół Matgeo i to kolejny kandydat do gry o wysokie cele. Ciekawych wzmocnień dokonali Ułani, którzy teraz będą grać pod nazwą BN Kwadrat. Do ligi kuchennymi drzwiami złapali się także niedysponowani, którzy rok temu świetnie spisywali się w trzeciej lidze. Ciekawy skład ma również You Can Dance. Ten team debiutuje w LAKP, ale nie bez kozery startuje od drugiej ligi. Namieszać spróbują również takie ekipy jak Neo, Areszt Śledczy czy MW Lublin. Prawdziwym wróżeniem z fusów jest także przewidywanie scenariusza, wedle którego potoczy się najniższa klasa rozgrywkowa. Mamy tu zarówno ograne w niższych ligach LAK drużyny takie jak PKS Bigos, Świeżaki, Obi, Patataje, Wabank, Midas czy Millennium, jak i debiutujące drużyny GKS Abramów czy Techni Schools. Jest również Posesja, która połączyła swoje siły z VoIP Studio, ale branżę nieruchomości reprezentować będzie również Capital, który zaliczył obiecujący debiut w OLS okraszony awansem. Nieźle w sezonie orlikowym wyglądała Plaga Szczurów, którą wskrzesił Marcin Pszenniak. Do kraju wrócił Adam Czernia, a jego technika w rozgrywkach halowych na pewno bardzo się przyda. Nie podejmujemy się typowania. Po prostu cieszmy się, że przed nami kolejny sezon emocji w tak licznym, 46-zespołowym gronie. Granie startuje w sobotę wczesnym rankiem, a kończy późnym wieczorem. My z magazynem 4 sekundy pojawiać się będziemy planowo w piątki.